Cześć, witajcie na kanale Świat Kostek. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam pięć trików, dzięki którym będziecie układać swoją kostkę trzy na trzy szybciej. Jeżeli film Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. A teraz przechodzimy już do pierwszego triku. Ten trik będzie dotyczył procesu układania kostki trzy na trzy, kiedy układamy pierwszą warstwę. Te narożniki, kiedy wkładamy z góry, robimy tyle razy R, U, R prime, U prime, aż narożnik wejdzie na swoje miejsce. I teraz jak to przyspieszyć? Najlepsza sytuacja jest wtedy, kiedy narożnik, który chcemy wsadzić na dół, ten, który znajduje się tutaj u góry pomarańczowo-niebiesko-biały, patrzy białym kolorem, czyli tym dolnym, w prawą stronę. Wtedy wystarczy tylko R, U, R prime, U prime i jest na swoim miejscu. Lecz co, gdy ten oto narożnik patrzy prosto? Żeby teraz go wsadzić na dół, tak w poprawne miejsce, musielibyśmy wykonać ten algorytm aż pięć razy. No patrzcie. To strasznie dużo i nie jest to potrzebne, by tak wydłużać układanie. Zamiast tego, gdy biała strona narożnika jest skierowana w naszą stronę prosto, lepiej kostkę obrócić w ten sposób i wykonać tutaj krótki algorytm L prime, U prime, L. I dzięki temu narożnik już wchodzi na swoje miejsce. Są to tylko trzy ruchy, a nie wykonywanie tego samego algorytmu pięć razy. Jest jeszcze sytuacja, gdy narożnik, który chcemy dać na dół, skierowany jest białym kolorem do góry. Normalnie musielibyśmy wykonywać algorytm R, U, R prime, U prime tyle razy. Raz, dwa, trzy. Jest na to szybszy sposób, a wygląda on tak. Ten algorytm jest trochę krótszy i zdecydowanie warto go zastosować, zamiast wykonywać tamte ruchy tyle razy. Trik drugi będzie dotyczył procesu układania drugiej warstwy. Czasem zdarzy się, że krawędzie drugiej warstwy są już na miejscach tego środkowego poziomu, ale są na odwrót. Tutaj mamy niebiesko-pomarańczowy, który powinien być tu, a tutaj niebiesko-czerwony, który powinien być tu. Trzeba by je wyciągać, wkładać na swoje miejsce i znowu tego włożyć na swoje miejsce. To by trochę zajęło, a jest na to zdecydowanie szybszy sposób. Ściana, y, gdzie tutaj te krawędzie chcemy na odwrót wymienić, dajemy ją na prawo i wykonujemy algorytm R dwa, U dwa, R dwa, U dwa, R dwa. Bardzo szybki algorytm i patrzcie, co się stało. Już krawędzie są na swoich miejscach. Moim zdaniem jest to świetny trik i na pewno przyspieszy wiele niepotrzebnych ruchów. Trik trzeci.
Czyli co zrobić, gdy nasza krawędź jest już dobrze włożona, ale źle obrócona. Normalnie trzeba by było wyjąć tą krawędź, przełożyć i włożyć ją we właściwy sposób. Ale po co robić tyle ruchów, skoro można prościej? A teraz patrzcie, w jaki sposób. Bierzemy tą naszą krawędź z prawej strony tutaj na środek, o właśnie w taki sposób. I wykonujemy taką sekwencję ruchów. R, U dwa, R prime, U. I jeszcze raz to powtarzamy. R, U dwa, R prime, U. Teraz obracamy kostkę i wsadzamy sobie po prostu ten narożnik razem z tą krawędzią, czyli L prime, U prime, L. I nasza krawędź jest już poprawnie obrócona. Trik czwarty, czyli coś z układania żółtego krzyża. Gdy podczas układania żółtego krzyża mamy taki znaczek, w większości przypadków pewnie zrobilibyście to tak, że trzymamy kostkę w ten sposób, żółty u góry, F, R, U, R prime, U prime, F prime, F, R, U, R prime, U prime, F prime. I krzyż jest ułożony, ale to strasznie dużo ruchów. Można zrobić to prościej i gdy mamy taką sytuację, obracamy kostkę w ten sposób, by ten wzorek był bliżej nas. Wykonujemy nie takie zwykłe F, ale takie potężniejsze dwoma warstwami, czyli małe f. Teraz R, U, R prime, U prime i małe f prime. W ten sposób było to mniej ruchów, a krzyż jest ułożony. Trik piąty z procesu układania narożników na dobrych miejscach. Tutaj znajduje się narożnik, który jest już dobrze usadowiony, tylko źle obrócony. Mamy tutaj czerwono-zielono-żółtą krawędź. I właśnie tak zawsze trzymamy z prawej tutaj z przodu tą dobrą krawędź i zwykle wykonujemy algorytm, który zamienia nam te trzy krawędzie i zawsze wykonujemy go raz albo dwa. Zależy, ile będzie potrzebny i powiem Wam, jak to określić. Tutaj mamy tego dobrego. Jeżeli z tej strony jest narożnik, który nie ma koloru danej ścianki od, od tego koloru, czyli w tym wypadku nie ma, ponieważ jest tu żółty, pomarańczowy, zielony, a tu mamy niebieski, nie ma. Więc tak trzymając kostkę wystarczy jeden znany Wam już algorytm. I wszystkie narożniki są na dobrych miejscach. Ale co zrobić, gdy ten oto narożnik posiada kolor danej ścianki? Nie jest to odpowiedni narożnik, tutaj ten jest odpowiedni, tak jak przed chwilą był jeden po prawej, dobrze. A tutaj mamy pomarańczowo-niebiesko-żółty, czyli wypadałoby go przestawić. Nie wystarczy wykonać tutaj tego algorytmu raz, można dwa razy, ale to jest strasznie dużo ruchów. Zamiast tego lepiej obrócić kostkę w ten sposób, by ten dobry był po naszej prawej i, wygona-, i wykonać ten oto algorytm.
I wszystkie narożniki są już na swoich miejscach. Jest to szybszy sposób. Zamiast wykonywać tamten algorytm dwa razy, lepiej wykonać ten raz. Jest to szybsze. Bardzo dziękuję za oglądanie, to by były już wszystkie triki. Jeżeli Wam się spodobały i chcecie więcej, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!